Sans próbuje policzyć wszystkie sytuacje, kiedy znalazł się w dziwnym wymiarze. Nie da się tu usłyszeć twojego głosu. Nie musisz się przedstawiać. Wiem, kim jesteś. Jesteś Sans i żyjesz w pacyfistycznej linii czasu. Chłopie, to musi być coś. Żyć z potworami i ludźmi na powierzchni? Twój brat, przyjaciele, nawet ty. Każdy jest taki szczęśliwy, co nie? Nie ma potrzeby znowu walczyć, prawda? Nie musisz używać swoich mocy, tak? Po tym wszystkim nikt nie chce cię skrzywdzić. Rozumiesz, co chcę przez to powiedzieć? Ech, nie przejmuj się. Twoja linia czasu nie zmieni się, gdy ty... Tak. Powiedzmy, że nikt się nie skapnie, że coś się stało, kiedy odejdziesz. Bo ja jestem tobą.
Hej, hej, czekaj, czekaj. Spokojnie. Tylko żartuję. Ja tylko chcę być szczęśliwy, zanim umrę. Został mi tylko jeden dzień życia. Nie mam nikogo. Proszę, daj mi spędzić chociaż trochę czasu z naszymi znajomymi. Daj mi posiedzieć w twojej linii na chwilę. Nikogo nie skrzywdzę i... Hej, gdzie ty idziesz? Nie skończyłem!
Nigdy nie opuszczaj gardy. Powinieneś słuchać Undyne, kiedy daje ci rady. Chciałem tylko kilka minut, ale twój egoizm dał mi wiele lat życia. To było o wiele łatwiejsze niż bycie miłym, he? Z tą częścią twojej duszy mogę zacząć życie na nowo z nadzieją w twoim uniwersum. No dalej, Sans, nie patrz tak na mnie. Daję ci tylko długą przerwę, która będzie trwać po wieki.
Nigdy nie znajdziesz szczęścia w czyjejś linii czasu, K. Znowu ty? Odczep się! Albo zniszczę tą linię czasu na zawsze. Koniec tego pacyfistycznego gówna.
Nie świruj, K. Daj mu z powrotem jego duszę i możemy wracać do domu, okej?
Spadaj! Już!
O, na poważnie? No, prosiłeś o to. Sans, stań za mną. Spróbuję zrobić to szybko. To chyba moja runda.
Przestań to robić!
<laughs> Ostrzegałem. Poza tym, musisz przyznać, to naprawdę zabawne.
Nie obchodzi mnie, czy cię zabije Ink. Już nie. Naprawdę myślałeś, że twój głupi pędzelek mnie zatrzyma? <laughs> Wszyscy jesteście tacy słabi.
Na twoim miejscu bym tego nie mówił. Jest coś takiego jak kreatywność i strategia.
Co? Nie!
Sans, teraz! Spójrz, kolego. Nie wiem, co się dzieje, ale nie jesteś stąd. Lepiej z tym skończ teraz.
Dobra, oddaj moją duszę. Jestem pewien, że ja, artysta, ci pomożę.
K, obiecuję, że wszystko będzie dobrze. Chodźmy do domu, znajdziemy lepszy sposób, by...
Ja tylko nie chcę umrzeć. Ja tylko potrzebuję...
Musimy stworzyć własne uniwersum.
Determinacja.
Nie, czekaj! Nie wyszło.